Partnerem kanału jest Ceny.pl, największa porównywarka cen sprzętu, a aktualną cenę znajdziecie w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do pierwszych wrażeń Sony Xperia X Compact. No, nie pamiętam, kiedy miałem ostatnio tak mocno kontrowersyjne urządzenie u siebie, przyznam szczerze. Zacznijmy sobie od obudowy, od tego, co no, jest gdzieś tam dużą zmorą w przypadku tego modelu Sony. Po pierwsze, no mamy plastik. Plastik za ponad 2000 zł. Troszkę to boli, kuje w oczy, w portfel chyba tym bardziej, jeżeli ktoś będzie kupował ten telefon w chwili obecnej. Bo pamiętajcie, wszystko, o czym mówię, oczywiście będzie miało rację bytu później, natomiast cena tego urządzenia się zmieni, więc urządzenie nadal będzie takie jak jest, a cena się zmieni i może kiedyś będzie bardziej atrakcyjna, jak będziecie oglądać ten materiał. Natomiast zacznijmy sobie od obudowy. Ten smartfon jest bardzo gruby. Nie pamiętam, kiedy miałem smartfona, który mogłem postawić tak, nie musiałem wykorzystywać tych moich specjalnych takich podpórek. Ten telefon stoi sobie po prostu sam i to świadczy o tym, że po prostu jest gruby. Jest gruby, natomiast to specjalnie tak bardzo tutaj nie przeszkadza. I tutaj będę bronił Sony, bo ja wolę grubszy smartfon, tak, ponad 9 mm, natomiast lepszą baterię 2700, która radzi sobie tutaj w chwili obecnej świetnie, 4,5, 5 godzin, 5,5 godzin na ekranie. To jest naprawdę bardzo dobry wynik i tutaj myślę, że to jest dużo lepsze rozwiązanie niż inwestowanie w to, że smartfon ma być o połowę cieńszy, a żeby bateria nie wytrzymywała nawet jednego dnia. Więc tutaj duże brawa, fajnie. Ja się cieszę, że podjęli taką odważną decyzję, że po prostu smartfon jest grubszy. Okej, on potrafi samodzielnie stać, co się naprawdę już dawno nie zdarzało, ale fajnie, bo ta bateria jest dużo lepsza. Drugim aspektem na pewno na plus w przypadku samej obudowy jest to, że ona po prostu nie wygląda źle. Ona nie wygląda źle. Wiadomo, że ten plastik on się będzie palcował, może nie w przypadku tej białej wersji, będzie również się rysował po dłuższym użytkowaniu, ale to naprawdę wygląda bardzo ciekawie. Już pomijam oczywiście te aspekty, że na dole, u góry jeszcze nie, ale na dole po prostu zostawili tą autostradę do nieba. W każdym razie urządzenie może się podobać i mnie osobiście również bardzo się podoba. Ja nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń co do wyglądu tego urządzenia. Tym bardziej, że on jest mały. To jest kompakt, ma 4,6 cala, więc on może być grubszy troszkę. Jest taki kwadratowy, trochę oczywiście te ramki boczne, mimo że są grube, są zaokrąglone, więc one nie kują w dłoń. To jest naprawdę bardzo fajne. Plusem ogromnym skaner odcisków palców, rewelacyjnie szybki, tak jak w X-ie. To rzeczywiście poprawili, dopracowali, to ciężko czasami nawet nie odblokować tego urządzenia, żeby tylko podświetlić sobie tym samym palcem, który mamy gdzieś tam skonfigurowany, żeby zobaczyć sobie godzinę. No to jest praktycznie niemożliwe, on się tak szybko odblokowuje.
Ale to jest bardzo fajne i to mi strasznie pasuje. Kolejnym elementem, który jest mocno na plus, tak jak powiedziałem, bateria, ale również płynność działania tego smartfonu jest naprawdę rewelacyjny. Tutaj działa wszystko wyśmienicie szybko. Ja nie mam żadnych zastrzeżeń. Tutaj mamy nawet ten napisik, żeby zamknąć sobie wszystkie aplikacje. Ja nie mam żadnych zastrzeżeń co do działania tego smartfonu. I trzeba pamiętać o tym, że to po prostu nie ma dużo smartfonów właśnie w tej wielkości, które by naprawdę fajnie działały. A tutaj wszystko działa jak najbardziej ok, ja nie mam jakichś większych zastrzeżeń do płynności tego smartfona. 3 GB pamięci RAM, 32 wbudowane. To jest naprawdę sporo, sporo fajnych rozwiązań upakowanych w małym sprzęcie. Natomiast dużym zawodem naprawdę, kurczę, starałem się robić masę różnych zdjęć, natomiast nadal nie jestem zadowolony z aparatu. Aparat ma jedną fajną funkcję. Pięcioosiowa cyfrowa stabilizacja do nagrywania wideo jest jak najbardziej w porządku. Tutaj widać, że to jest poprawa, fajnie to wygląda, natomiast zdjęcia nadal są takie same. One nie są złe, tak? Bo mówiłem, że X-em da się zrobić fajne zdjęcia, ale w momencie, kiedy ja sobie wyostrzę, robię zdjęcie, to akurat nie, ale jak zaznaczymy sobie czasami, bo to w trybie lepszej automatyki, jak zaznaczymy sobie ten obszar, żeby nam tutaj śledziło, robię zdjęcie, on ponownie ostrzy. To się nie dzieje już teraz w trybie manualnym, ale nadal brakuje trybu profesjonalnego. Te zdjęcia niestety mają bardzo dużo do życzenia, jeżeli chodzi o taki po zmroku, strasznie dużo szumu w ciągu dnia, mało detali, niestety aparat się za dużo nie zmienił i to jest może nie tyle duża wada tego modelu, tylko ja się obawiam, co będzie z XZ-em tak naprawdę. To jest taka przykra sprawa. Natomiast świetnie działa tutaj, zauważyłem jedną rzecz, o której w większości przypadków nie mówię, bo po prostu działa to ok, a tutaj działa rewelacyjnie, jeżeli chodzi o przełączanie się sieci Wi-Fi. Żaden chyba z telefonów do tej pory nie działał tak płynnie, ja akurat mam tak dom podzielony, że w drugiej części domu mi się przełącza na inny router i dzieje się to najszybciej na Xperia X Compact, po prostu to jest duży, duży plus, więc no bardzo fajnie to działa. Kolejnym na pewno aspektem, o którym warto wspomnieć w przypadku tego urządzenia, no to USB typu C, to jest jak najbardziej w porządku. No niestety troszkę martwi to, że nie mamy wodoodporności, Sony nas gdzieś do tego przyzwyczaiło. Natomiast no powiem wam szczerze, podoba mi się ten smartfon, podoba mi się ten smartfon i mało mamy do wyboru, jakby poniżej 5 cali. Cena jest zaporowa, troszkę nieadekwatna do jakości wykonania samego urządzenia, bo jednak mimo wszystko plastik w tej cenie, no nawet 1000 zł tańsze urządzenie mamy dużo lepiej wykonane, więc cena jest mocno zaporowa. Natomiast no przyznam szczerze, że naprawdę ten smartfon może się podobać. Jak w chwili obecnej jestem naprawdę mega zadowolony, jeżeli chodzi o jego płynność działania, nie miałem żadnych tutaj problemów, żeby coś mi się zacinało, blokowało i tak dalej. Największym zawodem w chwili obecnej i tak jest mimo wszystko aparat, natomiast głośniki bardzo fajnie grają, jak najbardziej ok. No i na samym końcu warto wspomnieć o jednej małej rzeczy. Małej rzeczy, która może dla większości z Was być no, nieco frustrująca. Telefon za 2000 zł bierzemy, dostajemy ekran HD.
Pamiętajcie, mamy ponad 300 pikseli na cal, więc to jest ta wartość graniczna, gdzie nie widzimy rzeczywiście pikseli i tu również tak jest. Tu nie widać pikseli w momencie, kiedy po prostu korzystamy z tego urządzenia, nawet jeżeli mamy go gdzieś bliżej siebie. Więc spokojnie, 4,6 cala to jest adekwatna rozdzielczość co do tego ekranu i spokojnie nie musi się bawić, a dzięki temu mamy po prostu lepszy czas na baterii i to jest jak najbardziej ok. Na sam koniec wspomnę też o takim małym, no małej pierdołce, może nie każdemu będzie to jakby robić różnicę, mówiłem o tym w dzisiejszym Q&A. Natomiast możecie zauważyć jedną ciekawą rzecz, a mianowicie w tych otworach, gdzie mamy tutaj głośniki, zarówno jeden i drugi, niestety, ale zbiera się sporo brudu. Ja specjalnie tego nie czyściłem, żeby wam pokazać, no trochę się tego tutaj zbiera i warto gdzieś tam o tym wspomnieć. Oczywiście można sobie to trochę wyczyścić, chyba nawet mi się nie udało do końca. W każdym razie na pewno można sobie z tym poradzić za pomocą jakiejś chusteczki czy czegoś, ale warto o tym wspomnieć, że niestety ten brud się będzie tutaj zbierał. Natomiast samo urządzenie wydaje mi się, że jest fajną propozycją, no ale oczywiście miejmy na uwadze cenę, jeżeli chodzi o ten smartfon. Tak czy siak dajcie znać, co myślicie. Moim zdaniem, no gdyby ten telefon był no sporo tańszy, no tak myślę gdzieś o 800 zł tańszy, czyli bylibyśmy gdzieś w granicy 1400-500 zł, to byłaby to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna propozycja, pomimo tego, że jest plastikowa. Na chwilę obecną musimy trochę poczekać na spadek cen. Dajcie znać, co myślicie, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.